It's like this, man. You know, there's skinheads out there. There's KKK that fly the American flag.
True indeed.
So you're gonna stop flying the American flag?
Zanim przejdę do przewodniego tematu, muszę opowiedzieć w skrócie historię wojny secesyjnej w XIX wieku. Po pokonaniu Brytyjczyków w wojnie o niepodległość pojawiły się problemy wewnętrzne. Państwo to chciało stworzyć miejsce lepsze od państw Europy. Bez skazy wojen, konfliktów czy ograniczania wolności ze względów na pochodzenie. Południowa część tego państwa nie podzielała tego ostatniego pomysłu. O ile północ skupiła się na przemyśle i handlu, a do miast przybywało coraz więcej imigrantów z Europy, o tyle południe w głównej mierze żyło z hodowli z pól, na przykład bawełny, na których pracowali czarnoskórzy niewolnicy z Afryki. Co ciekawe, ci niewolnicy stanowili większość na południu. W drugiej połowie XIX wieku konflikt w Stanach Zjednoczonych Ameryki między północą a południem doprowadził do podziału, przy czym utworzono na południu nową unię o nazwie Skonfederowane Stany Ameryki, co w istocie rozpoczęło też wojnę. Powody odcięcia się od Stanów Zjednoczonych Ameryki przez południowych konfederatów były dwa. Niewolnictwo, a właściwie zniesienie jego i chęć samostanowienia. Wojna ta ma dwie widoczne przyczyny. Jedno jest niewolnictwo, a drugą samorządność Stanów. Jednakże ta druga jest jedynie przykrywką dla pierwszej. Gdyby nie kwestia niewolnictwa, nie byłoby problemu z samorządnością Stanów. Wojna toczy się zatem o niewolnictwo i nic innego. Jest to obłędna próba obrony przemocą tego systemu. Z tupetem szaleńca próbuje się obronić tego barbarzyństwa jako głównej zalety i podstawy naszej cywilizacji. Także w dużym i uproszczonym skrócie była to wojna pomiędzy wolnością a niewolnictwem, którą koniec końców konfederaci przegrali, a południowa część została ponownie przyłączona do Stanów Zjednoczonych Ameryki. Zatem flaga Dixie, czyli Skonfederowanych Stanów Ameryki, reprezentuje walkę o system niewolnictwa. O system, w którym to biały człowiek jest ponad innymi.
Governor Hochul has signed legislation banning the display of hate symbols on publicly owned entities like fire and police departments and school districts.
The law was prompted by incidents last year on Long Island where Confederate flags had been displayed. CBS 2's Carolyn Gusoff reports.
A Confederate flag.
Mimo uchwały o zakazie eksponowania symboli nienawiści, w tym również flagi Konfederacji, nawiasem mówiąc od niedawna jest zakazana, flaga nadal jest widoczna oraz gloryfikowana w południowej części Stanów Zjednoczonych. Wielu mieszkańców utożsamia ją ze swoim miejscem pochodzenia.
This flag conjures up a lot of opinions and a lot of emotions. Well, the high school student who was suspended for flying this flag says his rights were violated.
It's kind of bullcrap.
17-year-old Ryan Delicato was suspended after flying the Confederate flag on the back of his truck and parking on school property.
It was saying they were harming other kids' education and everything because it was a distraction to them.
The senior goes to Warren Mott High School. He says the Confederate flag is not racist, but a symbol of his family's history.
It's for our Southern heritage and not for race, nothing like that.
He felt like it was a slap in the face that a kid could come to school with that flag and nothing was done about it.
I understand that people have some issues with the flag. I understand that. But we can't just all stop doing things just because somebody doesn't like something.
That means not welcome.
Not welcome?
No.
Who's not welcome?
Arabic people, black people.
This man did not want to give us his name, but he did not mind giving us his opinion. He has Nazi symbol tattoos like this SS and says he supports Hitler because he is of German descent. And what would you say to people who are offended by this?
I don't have anything to say.
Again, the man took the flag down, but he tells us he may put it up after we leave. We talked with several neighbors here, and some said they didn't mind the Confederate flag, but we couldn't get them to say that on camera.
Szczerze mówiąc, początkowo film ten miał nazywać się Flaga Konfederacji w rapie. Miałem w planach poszukać wypowiedzi raperów z południa, którzy bronią tej flagi, uważając nawet, że jest niewinna. To jest coś ich, ludzi z południa. Potem zacząłem trafiać na materiały jak te i widzę, że to nie jest kwestia tylko kilku osób, ale tych ludzi jest cała masa. Tych materiałów też jest nieskończona ilość. Wystarczy wpisać Dixie Flag w YouTube i widać reportaż za reportażem. Widzę również, że te flagi są niejednokrotnie zestawiane ze swastyką. To jest przerażające, tak samo jak tłumaczenie, że to nie chodzi o niewolnictwo.
So you think white people are under siege?
Absolutely.
Kiedy pierwszy raz usłyszałem, że Yelawolf bronił tej flagi, mówiąc, to jest coś ich, ludzi z południa, to jest nasze takie. Zastanawiałem się, co by było, gdyby Niemcy tak mówili o swastyce i Hitlerze, bo w końcu to też jest coś ich, ludzi z Niemiec.
Anybody has the right to fly any kind of flag they want to fly. If I want to show a flag down to my house, just kiss my ass, I have the right to do that.
Wydaje się, że flaga ta zyskała zupełnie nowe życie oraz znaczenie dla mieszkańców południowej części USA, co przenosi się na popkulturę amerykańską. Jestem przekonany, że spotkałeś się niejednokrotnie z tą flagą, oglądając na przykład amerykańskie filmy.
You know, it represents what it, you know.
I think it's the idea that what it represents a time of separation over something that we know involves slavery, right? And that flag to someone like myself who doesn't live in the South and doesn't understand necessarily the fabric of that, I see that flag and I'm like, yo, listen, that city waves that flag.
Yeah. Yeah.
I just don't visit that city. That means I'm not welcome.
Nah, that's definitely not true, man. You might as well apply that to the American flag.
Yelawolf, raper pochodzący z Alabamy, niejednokrotnie wypowiadał się, co znaczy dla niego flaga Dixie.
When you see this flag, this is not racist. This is not ignorance. This is not hate. This is not separation. All the ignorant motherfuckers who fly this flag and give it a bad name, fuck them, man. Look around you. Look at the diverse people around you, man. I am not on that shit, man. So understand this. Understand this, man. We are from the South, and we are fucking proud to be from the South.
Oczywiście pojawienie się Yelawolfa w bluzie Konfederacji spotkało się z krytyką ze strony kolegów z branży.
So you have an issue with Yelawolf basically wearing Confederate flag shirts and flags and so forth.
Yeah, that ain't cool. To be a hip-hop artist and wear that, that's not cool. I mean, country artists been wearing it, but this ain't country. <laughs> You know what I mean? This ain't country. This is hip-hop. And that's offensive. If a black man decided to wear a fucking Nazi fucking sweatshirt with a swastika on it, even though they jacked that fucking symbol, how would white people or a Jewish person as yourself feel about that?
Be upset.
You'd be upset. Even if I told you that I'm wearing it for the original purpose of what it meant, not the Nazis, because they stole it from an ancient fucking culture.
Upchurch, raper z Tennessee, również dumnie prezentuje tą flagę na teledyskach czy swoich koncertach.
If you don't like it, get the fuck out. That's the bottom line. And the reason I put this on every stage, no matter if I'm near the hood, no matter if I'm in nowhere, West Virginia, I ain't scared. You can't be scared. If you're scared, nothing gets done. I tell you this because I'm a good person and the people that watch me are good people. And this does not represent hate. This does not represent racism. It represents living in the motherfucking South and growing up the way I grew up. I just wanted to Say that because I'm sure there's somebody here that has no fucking idea who I am.
Kanye West znany ze swojej kontrowersji, jak na przykład gloryfikacja Adolfa Hitlera i planów nazwania na jego cześć swoją nową płytę, również odniósł się do tej flagi, ponieważ umieścił ją na ubraniach swojej produkcji, co wywołało kontrowersje wśród Amerykanów.
You know, the Confederate flag represented slavery in a way. The way my abstract, that's my abstract take on what I know about it, right? So I made the song New Slaves. So I took the Confederate flag and made it my flag. It's my flag now. Now what you gonna do?
Na zakończenie chciałem nadmienić, że problem z rasizmem na południu nie zniknął wraz z wojną secesyjną. Dyskryminacja na tle rasowym w USA zawsze była poważna, aczkolwiek na południu była wyjątkowo silna. Flaga ta była wykorzystywana jako symbol w stylu The White Power przez białych Amerykanów przez wiele lat. Z czasem to wszystko ewoluowało do znaczenia my, ludzie z południa. Ignorując znaczenie historyczne, przez to, że nie było negowania jej przez społeczeństwo tak silne jak na przykład z symbolami nazistowskimi po II wojnie światowej w Europie. Ale o wojnie secesyjnej uczą w każdej szkole amerykańskiej oraz jej przyczynie konflikt o niewolnictwo. Dlatego dziwi mnie, gdy widzę na przykład wywiad z czarnoskórym Amerykaninem odzianym od stóp do głów flagi Konfederacji. Ludzi, którzy dumnie wywieszają je na paradach czy przed swoimi domami. I o to, że była tak późno zakazana. Najciekawsze jest to, że w poprzednim roku nie tylko flaga Konfederacji została zakazana, ale też nazistowska czy Ku Klux Klan.